Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś polecimy sobie znowu z blistrami yy, z sezonu piętnaście szesnaście Champions League. No i szukamy co? Klubów sto najbardziej. Najrzadsze karty, resztę się uda ogarnąć. Ale te kluby sto fajnie by było trafić. No a dzisiaj od, będziemy otwierać po kolei. Cztery saszetki. I lecimy. Quel. Lewicki. Tu niestety tylko on. Jeszcze Herrera, Navas. Wiemy, że będzie Robercik. Tylko pytanie, na jakim limicie. Srebrny, ok. Srebrny limit. Guardado. O, Hulk. Event. Dobra. Kolejna saszetka. Manolas. Karta gwiazdy. Aguero. Busquets w ogóle trafił do tego Inter Miami, gdzie Messi. Ogólnie ciekawy transfer. De Bruyne, Kumus, Mascherano, Antolic, Zahavi. Ciekawy transfer, zobaczymy, co on tam pokaże. Dobra, to był jeden blisterek. Live w ogóle właśnie, co z live'em? Live niestety nie wypalił z powodów no czasowych, nie miałem zbyt czasu, żeby go zrobić. Postaram się w tą niedzielę go zrobić. Nie będzie tak długi, jak miał być, czyli dziesięć godzin. Stwierdziłem, że to będzie zbyt monotonne. Tak, jeżeli ten live wam się spodoba i będziemy mieli robić live'y, to sobie będziemy robić. Ale ten, ten będzie krótszy, myślę, że tak do trzech godzinek. I, i sobie rozdamy te nagrody, co będą i tym podobne rzeczy. Schneiderlin. Odbiór nagród yy, będzie opisany na grupie, więc wejdźcie na grupę. Będziecie mieli wybór z odbiorem nagród, ale to mówię, wszystko będzie opisane na grupie w jednym poście dotyczącym live'a. I pytanie, czy będziecie chcieli, nie wiem, czy FIFA uda się, tutaj brązowy lewy niestety, czy FIFA uda mi się postreamować, jeżeli nie, to może w C S A uda się pograć czy coś. Dacie znać. Znowu masz y, Rakitic, Busquets. Dacie znać, co byście chcieli sobie y, obejrzeć na live. Pewnie coś o kartach też poprzeglądamy sobie i tym podobne rzeczy porobimy. Taki luźny live będzie. No i te nagrody będą, tylko muszę jeszcze jakieś pomysły wymyśleć. Jak macie pomysły, możecie mi na A, zawodnik meczu. Możecie mi na privie pisać Zahavi zawodnik meczu i Mata karta gwiazdy. Do tego Varan i Schowkowski. Możecie mi pisać, co tu za okruchy są. Z chęcią poczytam. Najlepiej, żeby to dotyczyło typowo live'a, nie? Żeby nie było tak, że ktoś sobie nie będzie na live'ie, bo to o to chodzi, żeby... O, cross z Modriciem. Chodzi Motidi. Chodzi właśnie o to, żeby to było tak, że osoby będące na live'ie będą mogli zdobyć nagrody. Są dość fajne. Nie będę wam zdradzał co. Nagrody będziecie też wybierać, ale będziecie je wybierać tak, że nie będziecie wiedzieli, co w nich jest. To też myślę dość ciekawe będzie. To złoty lewy, brązowy. Z tym złotym lewym nie jest tak kolorowo. Tak samo jak kolorowo nie jest z tymi klubami Delp sto, a szkoda. Chyba są cztery, więc no chociaż jeszcze ten jeden. Ale widzę, że tu z tym jednym to będzie problem. Trafić Marquinhos. Chcę pootwierać to wszystko, co mam już do końca. Co to jest? Chyba zawodnik meczu. Tak, zawodnik meczu. Fajnie. Ten zawodnik, zawodnik meczu był ogólnie mega fajnie wyglądał jako karta. Na pewno lepszy niż ten zwykły. No i dobra, jeszcze pięć saszetek, licząc tą. Mówię, chcę to pootwierać, żeby wiedzieć, na czym stoję i co muszę ogarnąć sobie z braków. No i znowu tutaj nic ciekawego. Szkoda ogólnie, że... Szkoda jest taka, że tutaj limitki były tylko ten lewy. Ale może za paręnaście lat komplet lewego się sobie zostawimy, może coś on będzie wart. No i brązowy niestety. I dziś złotego lewego nie uświadczymy. Znowu Witsel. Niektóre saszetki jakby się powtarzały normalnie. O, mój królik sprintem na mnie przybiegł. Pewnie coś nabroił i przybiegł się tu położyć. Zawodnik meczu znowu. Kto tutaj? Banega Rafael. De Gea i Cambiasso. Okej.
No i patrzcie, to się powtarza, Matuidi był. Nie wiem, czy po prostu one nie są z jakiejś serii tak samo pakowane i może być taki problem. No zobaczymy, jak to tak będzie wyglądać. To lipa. No De Bruyne też był. Kto tu będzie? Gaitan, gwiazda. Zaraz zobaczymy tu. Memphis. Czemu nie miał Depay w ogóle? Memphis. I teraz czy Gaitan już był? Chyba nie. Gaitana nie było, ale ogólnie się dużo powtarza. Zobaczymy, co będzie w następnych odcinkach. Ja wam na dziś serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że w ogóle to otwierałem. Chyba widzieliście to. Serdecznie wam dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. Ładnie lecimy w tym roku. Zaraz, yy, znaczy już mamy tysiąc pięćset, więc wielkie dzięki wam. No i lecimy po tysiąc sześćset i tak powoli. Miejmy nadzieję, że do tych dwóch tysięcy tak we wrześniu dobijemy, jak wyjdzie nowa FIFA albo jakaś nowa kolekcja i będzie takie wow, bo na razie mówię, jest sezon ogórkowy, a i tak i tak cały czas dobijamy, więc jest elegancko. Ja wam serdecznie dziękuję, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się i dajcie znać, co wy robicie w tym ogórkowym sezonie karcianym. Czy coś zbieracie, otwieracie, czy jednak robicie sobie pauzę. Dajcie znać. Siemaneczko i cześć!